No hej, witam was serdecznie. Kochani, taki szybki <laughs> update wiedźminowy. Jako że już mam nagranych, tak gdzieś jeszcze wy widzicie dwa na kanale dzisiaj, ja mam kolejne dwa nagrane, a nie chcę, żeby niektórzy zostali w tyle, tak więc dostałem dosyć fajną propozycję odnośnie tego bestiariusza, żeby pokazywać ją. No dobra, mój błąd, przyznaję, ale właśnie od takich komentarzy oczekuję, takich komentarzy oczekuję, bo tak naprawdę wy wiecie, co naprawdę chcecie zobaczyć tutaj przede wszystkim. Więc wychodząc naprzeciw, tak jakby mm, oczekiwaniom, na chwilę obecną mam wpisy w ilości pięć wilka. Na przykład wrażliwy na wrażliwy na olej przeciwko zwierzętom. Logiczne. Mój znajomy zwykł mawiać, że przy tych wszystkich gryfach i innych bazyliszkach to starych dobrych wilków już nie ma się co bać. A potem wilki zeżarły pół jego trzody. Ingwar, pasterz. Niegdyś wilki były niepodzielnymi władcami lasów. Ludzie straszyli nimi dzieci, drżeli na sam dźwięk ich wycia. Potwory postkoniunkcyjne nie tylko zepchnęły wilki do głębokiej głuszy, ale zajęły też ich miejsce w ludzkiej świadomości. To jednak nie znaczy, że stare drapieżniki przestały być groźne. Wilki nie mają może w sobie ani krzty magii, nie zioną ogniem, ani nie plują kwasem. Ale nijak nie przeszkadza im to w zabijaniu nieostrożnych podróżnych i myśliwych. E, wargi, mm, szczególnie groźne odmiany i śnieżno-białe wilki polarne. Tyle jeśli chodzi o bestiariusz. Mm, hybrydy. E, aha, wilk jest zaliczany do bestii, tak? Jeśli chodzi o hybrydy gryfa, tu będzie przerąbane, bo ja mam, e, trochę zaspoileruję, ale mam na niego zlecenie już teraz. E, wrażliwy na znak art, wrażliwy na olej przeciw hybrydom i na kartacza. To jest petarda. E, pół orzeł to był, pół kocur, całkiem jak u szlachcica w herbie. Tylko w pazurach uniósł nie berło, a krowie truchło. Anonimowy świadek ataku gryfa. To pewnie ten koleś, którego uratowaliśmy. E, co my tu jeszcze ciekawego mamy? Gryfy żyły niegdyś jedynie w wysokich górach, gdzie polowały na świstaki i kozice. W pewnym momencie zdały sobie sprawę, że na zamieszkanych przez ludzi równinach znacznie łatwiej zdobyć żywność, czy to krowę, albo owce, czy to pasterza. Ten potwór łączący w sobie cechy orła i dzikiego kota stał się w przeciągu kilku zaledwie lat jednym z największych postrachów północnych królestw. Eee, no tak, gryfy królewskie, kurwa, i pewnie będziemy je ubijać, albo archegryfy. Przy eksploringu tej mapy na bank tak będzie.
E, czy my tu coś jeszcze ogólnie mamy? No nie, na razie jakoś taki e, mały ten, ten bestiariusz, ale spokojnie. Gule to standardowo największe barabasze tu. E, olej przeciwko trupojadom. Chodzą gule koło drogi, zeżrą ręce, zeżrą nogi, zeżrą ciebie calutkiego, więc uważaj, ty kolego. No tak, dzieci kuźwa w tym świecie naprawdę potrafią dziwne rzeczy rymować. Ciężko opisać gule i grawery, tak? To jest to, o czym mówiła nasza mała Ciri. Z jednej strony przypominają człowieka, ale z drugiej stanowią jego całkowite zaprzeczenie. Choć ręce i nogi mają ludzkie, choć na czworakach. Chodzą na czworakach, Boże Święty. Niby psy czy borsuki. Choć mają twarze jak zwykli mężczyźni, na próżno szukać w nich śladu jakichkolwiek uczuć rozumu. Choćby iskry świadomości kieruje nimi tylko i wyłącznie jedno – niezaspokojone łaknienie świeżego ludzkiego ścierwa. I mamy jeszcze dwa upiory. Mm, licho ze studni i południca. No ale to jest de facto e, to samo. Aczkolwiek e, południca to jest bardziej takie określenie samego potwora, bo licho ze studni to jest e, określenie z zadania, więc wbrew temu, co się powszechnie sądzi, chłopi nie przerywają pracy w środku dnia, żeby się schronić przed upałem, tylko przed południcami. Wyjątkowo upalne dni na polach pojawiają się czasem zjawy przypominające wysuszone słońcem kobiety, ubrane w długie białe szaty. To południce, duchy młodych kobiet i dziewcząt, które zmarły gwałtowną śmiercią tuż przed lub tuż po swym ślubie. Oszalałe z bólu i nienawiści krążą wśród łanów zboża, szukając swych dawnych, niewiernych kochanków czy miłosnych rywalek, ale zabiją każdego, kto nie usunie się na czas z ich drogi. Przed odejściem z zaświaty powstrzymuje je często zwykle jakiś przedmiot o szczególnym, emocjonalnym znaczeniu. Dlatego znalazłszy w szczerym polu zaręczynowy pierścionek czy porwany welon, lepiej go nie podnosić, tylko czym prędzej się oddalić. To jest to, co mówił Geralt przy zadaniu, tak? Eee, to jest to, co mówił Geralt przy zadaniu odnośnie właśnie licha ze studni, że musiałem znaleźć jakąś tam bransoletkę chociażby. Tego już nie będę czytał, ja po prostu sobie to mm, tako wam pokażę. I jeszcze tam na dół, a żebyście mogli sobie sami później zatrzymać filmiki, przeczytać. A jeśli chodzi o bestiariusz, to na chwilę obecną wszystko, bo nie mam więcej wpisów. Ale jak będą się teraz pokazywać, to na bieżąco będę w filmikach pokazywał. Pozdrawiam, hej hej.